Dziś obudziłam się o poranku i stwierdziłam, okej, let's do it, zróbmy siłownię z rana. Zawsze tak robiłam i to było dla mnie najbardziej odpowiednie. I wracam teraz do porannych treningów. To jest lepsze, bo wieczorami pójście, no wypracowałam sobie taką technikę, że idę po pracy i po prostu ćwiczę wtedy, ale to, co dla mnie najlepsze jest, to po prostu pójść z rana, a wieczorem już sobie odpoczywać, więc jak jest weekend, mam wolne, to poranne treningi wracają do łask, a ja się cieszę przepiękną pogodą. Pomimo, że jest mroźno, jest wspaniale. Słonecznie, jest 9 rano, pustki wszędzie w parkach i tak dalej, także jest na plus. Idziemy trenować. Szczerze to miałam nadzieję być w trochę innym miejscu, bo niecały rok temu zaczęłam uczyć się podciągać i nie potrafiłam zrobić kompletnie nic. Moje ręce były tak słabe, mięśnie pleców w ogóle nie współgrały, brzucha i tak dalej, bo naprawdę przy podciąganiu nie tylko chodzi o ręce, ale chodzi też o brzuch i o plecy i o całą postawę. Także ja dalej korzystam z tych gum, one mi bardzo pomagają, ale jest konkretny progres. Jak myślałam, że w ogóle kilka miesięcy ja będę się podciągać i hej, ja, będzie super. No, nie działa to w ten sposób. Może gdybym przykładała się bardziej do treningu i trenowała każdego dnia albo częściej niż trenowałam, bo były takie dni, że trenowałam góry tylko raz w tygodniu, to może bym osiągnęła ten efekt szybciej, ale trzymajcie kciuki, bo rok 2026 to właśnie moje pierwsze podciągnięcie bez gum. Także trzymajcie kciuki, ja trzymam kciuki za siebie. Wytrwałość to klucz. Klucz do sukcesu, co nie? Tak oto wygląda mój kalendarz adwentowy fitness. Ja właśnie jestem na markecie i zamówiłam sobie taki wielki slice pizzy margarity. I tu jest taki local market, gdzie po prostu w czasie świąt wspieramy się wszyscy. Znaczy wszyscy wspierają małe biznesy. To jest taka fajna uliczka, Churchfield Road. I zawsze są tutaj ładnie udekorowane sklepy, wszystko jest takie z sercem. Łukasz ma swoją pizzę. Enjoy!
You Got me feeling good, right about your side. Lost in every move, riding down your smile. Baby, hold me tight, let me trace your line.
Oczywiście nasze ulubione miejsce, kawę. Także siedzimy na zewnątrz i wzięłam sobie pistacjową czekoladkę, którą uwielbiamy zresztą. Fajna muzyka, nie?
Jak nam będzie zimno, to możemy iść do środka, nie?
No, ale w środku jest full. Po prostu full.
Muzyka świąteczna.
Ciepła kurtka. Można siedzieć. Siedzieć z kawką. W ogóle to na pizzy nie zbuduję mięśni, więc muszę jakiegoś shota proteinowego, shake'a proteinowego sobie dziamnąć.
A kawie pewnie ci.
No nie.
Oni tam przyniosą to?
No, powiedział, że przyniesie nam kawę. Także będę musiała sobie uzupełnić jakimiś proteinkami. Ale dzisiaj mam ryby. Przygotowałam ryby, surówkę. No. Może albo pieczone ziemniaczki zrobimy, albo frytki.
No.
I będzie pyszny obiad. Enjoy! Pa! Uwielbiam tą czekoladę, powiem wam szczerze. Gdzie jem ją codziennie. Kupiłam sobie nawet dzisiaj na Amazonie 15 tabliczek, ale one są w takich kosteczkach, takich, że jest 5 kosteczek, czyli w takich laseczkach. No i to jem po prostu namiętnie każdego dnia. I można normalnie być na redukcji, jeść dalej czekoladkę, można cieszyć się smakiem, można jeść pizzę, można jeść czekolady i po prostu cieszyć się życiem i dalej być czy na redukcji, czy budować masę mięśniową. Nie trzeba wcale rezygnować, ale to, co ja uważam za istotne, warto szukać produktów z dobrym składem. Więc tutaj tak naprawdę chodzi nie tylko o figurę, ale również o nasze zdrowie.
Tylko takie łyżki. Dobra.
Taka wiesz, tego feeling jest tutaj mniej, tego wnętrza.
A.
I nie czuć tej pistacji. Jednak te batony są lepsze, bo czuć tą pistację bardziej. Tutaj czuć bardziej czekoladę.
No, no, no.
Ale tak i tak jest pyszne.
Tak, jako żeśmy zapomnieli plecaka dobroci, to
Musimy się ratować.
można coś kupić, nie?
Dokładnie. W tym roku mam dwa kalendarze adwentowe. Jeden to z herbatami, a drugi to moje ćwiczenia.
Zakupy na cały tydzień zrobione. Mam ziemniaczki, które będę jadła z jajkiem, mam chlebek na zakwasie, mam dużą porcję moich wafli ryżowych, mam zupki pumpkin spice. Mam tutaj jeszcze na nudle, żeby zrobić właśnie tajskie nudle i tutaj mam warzywka, mam krewetki, oczywiście owocki. I tutaj to, co bardzo lubię, to tortellini, akurat z grzybkami. I do tego robię sobie zawsze sos pomidorowy. Ale ostatnimi czasy też mama mi wysłała z Polski właśnie takie tortellini z grzybami i też są bardzo dobre. One są bardziej właśnie tak na sucho robione, to smakują zupełnie inaczej, więc dla urozmaicenia teraz to. Ale też jakbyście chcieli kupić sobie jakieś tortellini z grzybkami, to polecam. No i trzeba sobie zrobić proteinowy shake, bo dzisiaj mało protein jadłam, tylko na śniadanie, a już jest godzina prawie 16, także proteinowy shake wlatuje.